Dzień dobry, kochani. Dziś mamy 4 sierpnia, a tytuł naszej refleksji to jasność. Wierzę w siebie niezachwianie. Jak znaleźć w sobie siłę? Siła osobista przypomina włącznik światła elektrycznego. Dopóki nie pstryknę włącznika, będę pogrążona w ciemnościach. Światło tam jest cały czas, ale muszę go włączyć. Prąd sam nie popłynie. Podobnie rzecz się ma z siłą. Muszę z mojej siły zrobić użytek, bo inaczej zwiędnie. Muszę w siebie uwierzyć. Muszę tę wiarę spożytkować. Samo mówienie o niej, czytanie o niej nie wystarczy, bym doświadczyła w pełni wspaniałości i chwały życia. Nie mogę się opierać na cudzej sile, ani żyć czyjąś wiarą. Sama muszę tego doświadczyć. Wystarczy, bym dostatecznie silnie uwierzyła, a wszystko będzie możliwe. Moja wiara w siebie będzie rosła, gdy coraz lepiej będę ją okazywać i kierować się nią w życiu. Nie muszę się zastanawiać, gdzie jest moja siła, ani skąd się ona bierze. Ona tu jest, czeka na włączenie, czeka, by jej użyć. Dzisiaj będę ćwiczyła wiarę. Włączę mój osobisty zasilacz i będę z niego korzystała w codziennym życiu. Kochani, jak siebie kochamy, akceptujemy i sobie ufamy, to jest bardzo łatwo uwierzyć w siebie. Oczywiście zwątpienie jest to rzecz ludzka, także też to akceptujmy. To jest normalne. Znamy swoje zalety, jak i wady. Mamy siebie i naszą siłę, nasze źródło, naszą siłę wyższą. Dajmy sobie to światło, włączmy to światło, aby nasze życie było wyjątkowe. Wierzmy w siebie i naszą siłę wyższą. Tego Wam życzę, kochani. Życzę Wam cudownego dnia, dużo uśmiechu, dużo, dużo. Wysyłam serduszko i do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Buziakuję mocno, pa, pa.